Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem dzisiaj w Katowicach. Chciałem Wam pokazać miejsce, gdzie do Kłodnicy wpływa e, rzeka Ślepiotka, tak zwana, a, a konkretnie potok. A konkretnie potok Ślepiotka. Jesteśmy przy ulicy Panewnickiej. Sobie ta Ślepiotka tutaj przepływa. Ogólnie jest trochę śniegu, mokro. I tak, długość tego potoku, tej Ślepiotki, to jest osiem kilometrów. Źródło gdzieś tam w rejonie yy, Ochojca, Murcek. No, udało się, udało się to przejść. Taka ciekawostka, jeszcze na początku dwudziestego wieku nad Ślepotką działały młyny wodne, a konkretnie trzy takie obiekty były. Kurewsko ślisko. No i tak wygląda Kłodnica. Zresztą w tamtym kierunku to płynie od strony Bazyliki w Panewnikach. To tak a propos. No a tam dalej już w kierunku Rudy Śląskiej. Więc jeżeli kogoś interesują tematy rzek, no to mamy taką ciekawostkę właśnie Ślepiotka i Kłodnica w Katowicach. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, na razie, cześć.